Volvo w Genewie zaledwie miesiąc temu pokazało po raz pierwszy na świecie model V90 i także w Genewie miała miejsce europejska premiera Volvo S90. Fani motoryzacji, którzy odwiedzą Poznań, mogą więc zobaczyć naprawdę bardzo gorące nowości, jakimi są te dwa samochody. Samochody mierzą prawie 5 metrów długości, są bardzo eleganckie i pokazują nie tylko, to nie jest tylko nowy model, ale pokazują taką całościową zmianę, którą przechodzi marka Volvo. Te auta zbudowane są według zupełnie nowej linii stylistycznej, mają od nowa skonstruowane podwozia, silniki, systemy elektroniczne, tak więc wszystko jest nowe. Pozostaje tylko nazwa Volvo oraz miejsce wytwarzania, którym nadal jest Göteborg. Oczywiście nadal są to najbezpieczniejsze samochody w swojej klasie. To jest pewna taka dziedzina, której Volvo nigdy sobie nie odpuszcza. To zawsze ambicją Volvo nie jest konstruowanie bezpiecznych samochodów, tylko najbezpieczniejszych. Interesuje nas wyłącznie numer jeden. Gdy chodzi o silniki, są też całkowicie nowe. Jest to rodzina silników Drive, silników diesla o mocy od 150 do 235 koni oraz silników benzynowych. Tamte moce mamy 254 konie, 320 oraz nasza taka perła w koronie, czyli wersja hybrydowa 407 koni mechanicznych i sprint do setki 5,2. To są samochody, które nie tylko pięknie wyglądają, ale też również szlachetnie jeżdżą. Te samochody przejęły architekturę elektroniczną, w tym systemów elektronicznych wspomagających bezpieczeństwo kierowcy z modelu XC90, który debiutował rok temu. XC90, kiedy była przebadana przez specjalistów Euro NCAP, w kategorii systemów wspomagających bezpieczeństwo, tych aktywnych, ekspertom zabrakło skali oceny. Dostało komplet punktów z zaznaczeniem, że gdyby skala była szersza, dostałoby tych punktów więcej. Ten model przejmuje wszystko to, co miała XC90, plus ma dodatkowe funkcje, a są to system wykrywania dużych zwierząt, takich jak krowy, łosie, jelenie, jednocześnie system pozwalający utrzymywać się samochodowi na swoim pasie, nawet kiedy przed nami nic nie jedzie, i są to prędkości już autostradowe rzędu 110-130 km na godzinę. Ten samochód będzie także samoczynnie odbijał od barier, jeśli zabraknie nam koncentracji, zmęczymy się, zagapimy. Również te samochody w Göteborgu już za rok będą tymi samochodami, które wyjadą na ulicę z funkcją jazdy autonomicznej. Około 100 samochodów trafi na bezpośrednio do ruchu miejskiego z innymi samochodami, które na określonych odcinkach będą potrafiły poruszać się bez udziału kierowcy. Kierowca nadal będzie siedział za kierownicą, ale tak jakby uruchamiał tempomat, będzie włączał tryb jazdy autonomicznej. To jest prawdziwa pieśń przyszłości, która czeka nas zaledwie za rok.